Dzisiejszym moim i Państwa gościem jest znany z poprzednich programów Woj Aleksander. Witam Cię serdecznie.
Witam Państwa również.
W dzisiejszym programie poznamy, jak wyglądał szyk bojowy przed walką.
Widzimy w tej chwili dwie ściany, tak zwane formacje ściany. Jedna idąca naprzeciwko drugiej. Wojowie chodzą na tak zwane tempo, na rytm, poruszają się w charakterystyczny sposób. Jest to bardzo długo ćwiczone, aby w trakcie bitwy wszyscy poruszali się w ten sam sposób, w tej samej odległości stawiali nogi. Kroki były identyczne u wszystkich. Ściany, kiedy zbliżają się do siebie, następuje tak zwane zwarcie. Wtedy wojowie próbują trafić stojących naprzeciwko. Tutaj widzimy zarówno broń drzewcową długą, czyli taki długi topór, jak również broń krótką, miecze, długie noże bojowe, topory. Wojowie stoją jeden obok drugiego, zasłaniając się przed ciosami wzajemnie. Chodzi o to, aby, aby patrzeć na to, co się dzieje. Jeden pomaga drugiemu w trakcie bitwy. Zdarza się również, że, że ściany się rozproszą w trakcie bitwy. Następuje taka, <clears throat> taka, taki przymus, że ściany muszą się rozdzielić. E, wojownicy wtedy walczą jeden na jeden. E, zazwyczaj liczy się do pierwszego trafienia. Trafienia są punktowane głowa, e, korpus, nogi od uda w górę i ręce od łokcia w górę. E, nie wolno uderzać w kolana, nie wolno uderzać w łokcie, nie wolno uderzać w szyję, jak również nie wolno zadawać pchnięć. Liczą się tylko i wyłącznie cięcia. W mieczu obie strony, punkto, obie strony miecza, którymi się uderza, są punktowane, natomiast jeżeli chodzi o topór, to tylko ostrze, nie wolno uderzać tak zwanym obuchem, czyli tępą stroną topora, wtedy trafienia są niepunktowane. E, tutaj obserwujemy chłopów. E, <clears throat> mówiłem wcześniej o obronie grodziska, że wtedy mieszkańcy grodu wszyscy brali udział w obronie takiego grodziska. Właśnie tutaj możemy zaobserwować taką scenę. E, po prostu brano do ręki długie drewniane kije i e, uderzano w przeciwnika tak długo, aż nie złamano mu ręki, nogi, e, nie roztrzaskano głowy, jeżeli nie miał hełmu. Było wiele technik bronienia takiego grodu. E, również tutaj mieszkańcy brali czynny udział w takiej obronie.
I to już wszystko w naszym dzisiejszym programie. Zapraszam Państwa do oglądania kolejnego odcinka.